Ćwiczenie ósme to jest ćwiczenie z rondlami. Tutaj są, tutaj mamy tak, taką sytuację, że wiemy, ile wynosi cena rondli po obniżce, wiemy, ile procent wynosiła ta obniżka, ale nie znamy ceny początkowej. I tutaj znowu ten schemat, który Wam już tłumaczę od samego początku, od ćwiczenia właściwie drugiego i też w zadaniu szóstym jest to dokładnie wytłumaczone. A ten cały schemat opiera się między innymi, między innymi na tym, co tutaj jest napisane po prawej stronie. Ja już nie będę tego powtarzać i tłumaczyć już któryś raz, ale myślę, że jak sobie ćwiczenie drugie przypomnicie i zadanie szóste, jeżeli widzicie pierwszy raz tego rodzaju zapis, to polecam sobie zerknąć, bo wydaje mi się, że bardzo ułatwia to, to zadania, rozwiązywanie zadań z procentami, te schematy. Tutaj mamy tak, że cenę rondla obniżono o piętnaście procent, więc możemy sobie zapisać, w jaki sposób zapisać tą cenę po tej obniżce. No bo jeżeli cena początkowa rondla to jest x, a cenę obniżono o piętnaście procent, no to to jest sto procent x minus piętnaście procent x, czyli osiemdziesiąt pięć procent x, czyli zero przecinek osiemdziesiąt pięć x. Tak możemy zapisać tą cenę, jaka będzie po tej obniżce. I tak samo te pozostałe. Tutaj będzie obniżka dwadzieścia cztery procent ceny x, czyli jak tą cenę teraz zapisać po tej obniżce równaniem, czy tam wyrażeniem, no to będzie x minus sto procent x minus dwadzieścia cztery procent x, to jest siedemdziesiąt sześć procent x, czyli siedemdziesiąt sześć setnych x. I na tym samym schemacie to ostatnie, ten ostatni przykład, i tutaj będzie sześćdziesiąt osiem setnych x. I teraz tak, jeżeli znamy te ceny, jakie były po obniżce, no to wystarczy, że przyrównujemy je do tego zapisu, który jest poprawny do tej ceny po obniżce, bo jeżeli cena po obniżce tego rondla największego to jest osiemdziesiąt pięć setnych x i my, my wiemy, że to jest dwieście siedemdziesiąt dwa złote, no to przecież wystarczy to przyrównać. Teraz podzielić obustronnie przez osiemdziesiąt pięć setnych i już Wam wychodzi ta cena początkowa, że to będzie trzysta dwadzieścia złotych. W kolejnej sytuacji, no tutaj tak samo, też przyrównujemy, że siedemdziesiąt sześć setnych x to jest sto dziewięćdziesiąt, bo taką cenę podali, że po tej obniżce o dwadzieścia cztery procent wiemy, że to jest sto dziewięćdziesiąt. Czyli tutaj ta cena to była dwieście pięćdziesiąt na początku, przed tą obniżką, no i w ten najmniejszy rondel, no to y, tutaj będzie sześćdziesiąt osiem setnych x, to jest osiemdziesiąt pięć złotych i też dzielimy na sześćdziesiąt osiem setnych obustronnie i wychodzi nam sto dwadzieścia pięć złotych początkowa cena tego rondla.
Tutaj to, te, tego typu zadanie też się da jak najbardziej zrobić proporcją, tylko tutaj staram się być konsekwentna, żeby Wam wprowadzić ten taki schemat, który wydaje mi się, że jest tutaj najprostszy i nie ma sensu tutaj mieszać tych sposobów, czyli wydaje mi się, że no jeżeli da radę zrobić zadanie tym schematem, no to lepiej robić za każdym razem tym schematem, bo każde zadanie jest wtedy, wydaje mi się, łatwe. Natomiast tłumacząc raz proporcjami, raz schematem, mogłoby Wam się wszystko pomieszać, dlatego pokazuję tym sposobem. Bo gdybyśmy chcieli tutaj zrobić proporcje, powiedzmy, do tego rondla dużego, no to też właściwie trzeba by było tutaj podobnie zrobić, że, no bo cena początkowa w zadaniach, jeżeli robimy je proporcjami, no to to jest zawsze sto procent. Czyli proporcję, jaką tu można było ułożyć do dużego rondla, to by było, że sto procent to jest cena początkowa, czyli x, a po obniżce o piętnaście procent, no to nie będzie sto procent, tylko osiemdziesiąt pięć procent, tak? Czyli sto procent to x, a osiemdziesiąt pięć procent to dwieście siedemdziesiąt dwa. I z takiej proporcji też byście wam, by Wam wyszło trzysta dwadzieścia złotych. W tym kolejnym rondlu, no to by było, że sto procent początkowa cena to x, a po obniżce, czyli siedemdziesiąt sześć procent, to jest dwieście pięćdziesiąt. I z tej proporcji też by Wam to jak najbardziej wyszło, ale wydaje mi się, że dobrze ćwiczyć tymi schematami, bo jednak w trudniejszych zadaniach widzieliście zresztą w tych wcześniejszych ćwiczeniach i też w innych zadaniach, że jednak trudniejsze zadania tym schematem są dużo łatwiejsze, więc jednak polecam ten sposób, no po to, żeby mie-, nie mieć problemu też z trudniejszymi zadaniami.